Siemano, ja jestem Damcio, witam was w kolejnym odcinku z gry Naruto Ultimate Ninja Heroes dwa. Dzisiaj zagramy sobie kolejną dość ciekawą postacią, której tak naprawdę można tutaj e, podejść taktycznie trochę do gry, jaką jest Shikamaru właśnie. Shikamaru jest właśnie znany z tego, że lubi taktycznie podchodzić do walki, a w tej grze jest to nam umożliwione tak naprawdę. Ale zaraz wam powiem, o co mi chodzi. Jak widzicie, może on stawiać takie właśnie pułapki, jakby to tak można nazwać. I w walkach yy, może to się naprawdę przydać. Jak widzicie, mogę postawić tutaj za nim. Co do jego... Ma bardzo ciężkie właśnie złapanie w tą yy, drugie jutsu na górze. Yy, ale można tego użyć. Zaraz to spróbuję. O, i widzicie, takie coś właśnie się udało nam zrobić. Bardzo fajne jest to jutsu. Jak widzicie, mogę użyć takiej jakby zasłony dymnej, co trochę może zmylić niekiedy przeciwnika, jak gramy z jakimś kolegą. Dobra, jeszcze pokażę wam może na koniec ultimate'a. Mhm. Niech trochę ucieknę. No i jest, złapaliśmy naszego przeciwnika w ultimate.
What a drag.
No jednak to był potężny atak. Jeszcze nie wykończył. Uwolnienie go, uwolnienie Shikamaru to nic nadzwyczajnego. Takie coś jak Sakura miała właśnie. Kurde, nie mogę użyć jutsu. Mm, niech się trochę podładuje. Kurde, jest. No, mogę to jeszcze przegrać.
Jest to bardziej taka postać tutaj dystansowo, yy, walcząca z bliska. No ale naprawdę przyjemnie się nią gra. Nie mogę powiedzieć, że nie. Mm. No, kilka naprawdę, naprawdę fajnych e, tu zasadek wymyślić. Mm, jak się gra na przykład do takich już trudniejszych przeciwnikach, jak na przykład e, w walkach trzy na trzy, no to już jest dość hardkorowe, można tak to nazwać. Jeszcze raz sobie zagramy. O, naszym przeciwnikiem jest Choji, czyli kolega Shikamaru z drużyny. Myślę, że może być dość ciekawa walka. Postaram się jakoś ją tu fajnie uatrakcyjnić, żeby była atrakcyjna. Pozwolić Shikamaru, raczej Chojiemu użyć trochę jutsu. Choć w następnym odcinku właśnie jego wam przedstawię. I już tu wpadł na początku w naszą pułapkę. Podbijam do niego, może coś tam... No to nie było zbyt... Dobra. I tu nawet tak nam dobrze idzie ten atak podstawowy. Ale jednak Choji to jest e, taki, można powiedzieć, lepszy tutaj w taijutsu. Dobra. Jeszcze raz spróbuję użyć tego mm, jutsu, które jest dość potężne. Come on, come on, come on. No i jak widzicie, dość spoko. Dobra, trochę nam tu czakry wróciło. A może trochę zmienię zaraz od... Ło! Ledwo co uciekliśmy. Będę próbował go złapać właśnie. Ym... Nie udało się. Będę próbował go łapać w to drugie jutsu. No jak mówię, gra Shikamaru to nie jest taka prosta sprawa. O, ale dostaliśmy fest. Kulę na twarz. Niech tam stoi, marnuje czakrę. A my teraz dopiero pójdziemy. No jak widzicie, można... I złapałem go, udało mi się w końcu.
O! Widzicie, szczurek nam zatonął, jak użyliśmy go na wodzie. Tego nawet nie wiedziałem, że takie coś jest. A tą grę mam już kilka lat naprawdę. Spróbuję go tu trochę poharatać. Że jakaś ta walka nie była za długa, bo już odcinek jest trochę długi. No ale to właśnie przez to, że y, Shikamaru jest właśnie taką bardziej taktyczną postacią.
What a drag.
No i udało nam się złapać, myślę, że na koniec już w Ultimate. No i świetne duszenie tutaj zaprezentowane właśnie przy ścianie Shikamaru. Ale to by było na tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, cześć!